Witam Państwa, piątek, dzień Wigilii. Teraz trzeba jechać się kąpać, przebierać, koszula wyprasowana. Szykować się na 18 na kolację. Murzynki odpoczywają. Dzisiaj nie goniłem, nie miałem kiedy. Jeszcze byłem na pogrzebie. Jutro śniadanko się zje. Potem przyjdziemy do gołąbków. Trochę jest tego. Tu jeszcze sobie wszędzie siedzą murzynki. Idziemy jeszcze zobaczyć do tamtych. Już na dworze Państwo widzą ciemno. O, śnieg poleciał z dachu. Bo dzisiaj tak jakby teraz poszło na zero. Tak za bardzo nie widać, bo trochę ciemno. Tutaj też sobie siedzą. Zaczyna pruszyć śnieg jeszcze. Trzeci gołębniczek. Też gołąbki siedzą. Jedzonko jeszcze mają, wody mają, także nie dosypuję, niech wszystko ładnie wyżrą. Żałobniczki też siedzą. Zostało dużo. 9 par żałobników. Także panowie, wszystkiego najlepszego, zdrowych, spokojnych, wesołych świąt dla wszystkich hodowców, hodowczyń, dla waszych całych rodzin. Spokojnych naprawdę życzę, zdrowych. Dużo się nie najeść, nie napić, żeby później nie chorować.
Także wszystkiego najlepszego jeszcze raz. Zdrówka, szczęścia, tak? Nie mam właśnie, bo byłem a tego. A już pozamykane. Muszę jechać jeszcze zobaczyć tego. Także jeszcze raz najlepszego. Zdróweczka, spokoju, zdrowych i wesołych świąt. Pozdrawiamy wszystkich hodowców i hodowczynie z całej Polski. Do usłyszenia.